Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku będę oceniała motyw, ale zanim do tego przejdziemy, łapcie konkursik na coś z kolekcji. Jedynie co trzeba zrobić, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmikiem, subskrypcję z dzwoneczkiem i swój niczek, żebym mogła wręczyć Ci prezent. A teraz przejdźmy do odcinka i zobaczmy, co się tutaj pierwsze dzieje. Widzę, że na początku jest kalendarz adwentowy z Movie Star Planet, a dzisiaj jest szósty, to muszę otworzyć aż 6. Tu jest jedynka i mamy tutaj taki sweterek i chyba nawet jest ok według mnie. Tu jest drugie, są takie okulary, nie wiem, gdzie ja bym miała z takimi okularami <laughs> chodzić. Trójka, trójka, gdzie jest trójka? Tu jest czwórka, a ja trójki nie widzę. Aha, tu jest. Ja ślepa jestem. Tutaj mamy taki szalik. Szalik akurat mi się podoba. Ta czapka chyba jest co roku w tym kalendarzu adwentowym, więc trochę kiepsko. Mamy tutaj takie buty. Raczej w nich nie będę nigdzie chodzić. I tutaj mamy szósty. I mamy tutaj taki łańcuch i nie wiem, na co on będzie, ale chyba do jakiejś spódniczki. Siódmego nie mogę otworzyć, tylko dopiero jutro. VIPa nie mam, więc nie otworzę dla VIPów. Znaczy mam gazetkę z kodem, gdzie jest VIP na 7 dni, ale nie wiem, czy bym chciała tego używać. I mamy nowy pakiet i temu pakietowi daję takie 10 na... Znaczy 8 na 10, bo mi się podobają tylko stąd te buty i włosy. Nic innego mi się stąd nie podoba. Tutaj mamy prezenty i co jeszcze? Dzisiaj akurat są Mikołajki, a w tamtym roku nagrywałam, że rozdaję prezenty losowym osobom. Tylko że to się akurat ostatnio nie przyjęło, więc tego nie nagram. Okej, tu. I przejdźmy do oceniania. Tutaj miasteczko jest tak jak co roku, czyli że nic się nie zmieniło.
Tło najpierw zobaczę, jakie jest. I tło jest takie, że jakby byśmy byli w kawiarni i po prostu pili gorącą czekoladę czy coś. Animacje, jakie są animacje? Oczywiście połowa musi być dla VIP-ów. To ja chociaż kupię tą, bo tą chociaż mogę kupić. I tutaj mam jeszcze taką, jakbym czytała książkę, a najbardziej bym chyba wolała tą animację. Tylko że to jest dla VIP-ów i to jest haczyk. Zobaczę, co będzie w ubraniach, to może mnie skusi i wpiszę ten kod. I tutaj mamy taką choinkę. Według mnie jest ładna. Tutaj mamy coś takiego na drzwi. Tu mamy gorącą czekoladę z pianką i ciastkami. Tutaj kolejną choinkę mamy. Mi się takie choinki akurat podobają. Bym zrobiła na przykład w takim kolorze. Zrobiła tu ją taką. I całe ozdoby bym zrobiła właśnie na czerwone, a choinkę bym zostawiła właśnie na taki biały. By się tutaj świeciło to na żółto, więc trochę jeszcze nie pasuje, ale może być. To chyba z poprzedniego motywu, więc tego nie będę oceniać. Może najpierw zobaczę oddział męski. Na oddziale męskim są takie nawet skromne ubranka. Tutaj coś mamy na szyję chyba. Tutaj takiego ptasza, tutaj takie włosy. No nawet nie jest takie złe. Te rogi mi się bardziej kojarzą z tygodniem Unii, tylko że bez tego śniegu i one były chyba bardziej szersze. Te skarpetki są fajne. I tutaj takie coś na policzkę. No, nawet męski oddział tak oceniam 8 na 10, bo nawet są fajne tutaj ciuchy.
Ile to ma stron? 6. I to jest już stary motyw, dlatego nie będę oceniać. Teraz przejdę do damskiego i zobaczę, jak on się prezentuje. No i w damskim są już inne rzeczy. To usunę. Tutaj mamy coś takiego, żeby nie było nam zimno. Tutaj mamy coś takiego. Ja po prostu nie wiem. Może jakieś kolory bardziej takie świąteczne wybiorę, żeby to był ten klimat świąteczny. Nie wiem, może beżowy, może czerwony.
Wherever love goes, there is also misery.
Na przykład taki czerwony płaszczyk.
We got history.
Ale to jest jeszcze taki, więc no teraz trochę będę miała dylemat, bo nie wiem który. Powiedzmy, że zrobię beż i trochę czerwieni, zobaczymy, jakby to wyszło. Tutaj mamy spódniczkę za diamenty. Niestety nie mam diamentów. Tutaj mamy buty, które są nawet nie są takie złe.
Go look in the mirror, say,
Pozbiorę moją postać, żeby mi się to lepiej nagrało. Tego ptasza nie mogę kupić. Ten sweter by tutaj chyba pasował. No tak jak myślałam, tylko że nie mam tego VIP-a. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj widziałam te rogi, co ja bym chciała. I one dla szczęścia nie są dla VIP-ów, więc je mogę do luka dodać. Tutaj są skarpetki, które mi pierwsze co wpadły w oko. I te tutaj takie coś. Kurczę, jaki tutaj zrobić kolor, żeby to pasowało? Może... No coś w tym rodzaju. Okej, i tutaj to bym zrobiła białe. To dlaczego jest? Aha, albo taki kwiatuszek, albo rogi. Teraz mi tutaj będzie dawać do myślenia, bo nie wiem, które.
like a symphony. And you and I, we got history.
No powiem wam, że jest mi trochę trudno coś stąd wybrać.
Say my name, or you say her name.
Co my tutaj jeszcze mamy? Co? Tutaj te włosy się powtarzają.
Like a symphony. And you and I, we got history.
Co my tutaj jeszcze mamy? Taką spódniczkę. Czy ona by pasowała do naszego looka? To jest właśnie pytanie, na które bym sobie zadała. Czy ono to będzie pasować do naszego looka? To bym musiała zmienić, żeby pasowało. I to też. Co by tutaj musiałabym dodać, żeby... Znaczy wiem, że tą sukienkę bym zrobiła tak. Te paski bym po prostu zrobiła białe. To też bym białe zrobiła, czarne to bym zostawiła. Co my tutaj jeszcze mamy? Taką kokardę, nawet ładna. O. O nie, tutaj mamy jeszcze taki szalik. To ja do niego się cofnę. Weźmiemy go do looka, żeby się pasował. No i tutaj ten płaszczyk zasłania nam kurtkę i tu już jest tego minus. Nie szary, taki, taki. No i tutaj tego jest już minus, że ten płaszcz zasłania. Tutaj mamy jeszcze jedną sukienkę, która mi się chyba bardziej podoba od tamtej. Tylko zobaczmy, czy jakby to wyglądało z białym. No tak się trochę to zlewa. Ale jakbym to na przykład zrobiła takie bordowe, no to tak się trochę to już lepiej chyba według mnie wygląda. Ale ten płaszczyk chyba nam odpada, bo psuje nam looka, którego tutaj próbuję zrobić dla was, żebyście mogli potem kupić. No i tutaj są ciekawsze rzeczy nawet. Na przykład ten sweterek. Dla większości osób nie wiem, czy ten sweter się podoba, czy nie, ale dla mnie jest nawet słodki. Bym tak zrobiła. I tak bym ten sweter zostawiła. Chyba nawet by pasował do naszego looka, więc go zostawię. Według mnie chyba to pasuje. Tylko teraz się zastanawiam, czy zostawić to tak, czy tak. Zostawmy to tak. I chyba nam tutaj blokuje ta spódniczka, więc chyba ją też usuniemy. I tutaj mamy takie spodnie, tylko jak założę spodnie, to skarpetki nam chyba zdejmie. Nie, nie będzie po prostu widać skarpetek. I tu jest ten minus. Mamy tutaj włosy.
No nie za bardzo do mnie podchodzą. Tutaj mamy jakieś ciasteczka, ja teraz nie wiem, co ja bym chciała na tym looku <laughs> mieć. Chwila, moment, tam był jeszcze misiu. I czy on jest dla VIP-a? Nie jest dla VIP-a. Zaryzykuję, zdejmę. Aha, da się to mieć wszystko. Misia bym zrobiła białego i z tym czerwonym. <laughs> No nawet nie jest takie złe. Mi się podoba. I co my tutaj mamy jeszcze? No i co już mi się zacina? Co ja mam teraz zrobić? Bo tutaj jest... No to jest jeszcze kapelusz. Ja teraz nie wiem, co ja mam zrobić. Bym wolała, żeby ten look całkiem do siebie pasował. Tutaj mamy spodenki jakieś. Ale czy zamiast spódniczki one by pasowały do tego naszego looka? I bym chyba zrobiła jaśniejszy czerwony, żeby to bardziej świątecznie było widać też. Tutaj tak, te włosy usuwam jednak, bo nie pasują. Ten sweter zrobimy jaśniejszy, czerwony, żeby to pasowało. Dzisiaj akurat do mnie przyszła z AliExpress taka piżama z tego, tylko jak ja to otworzyłam, to się zawiodłam. Bo na AliExpress pokazywało, że to będzie ocieplona piżama, a okazuje się, że to jest po prostu zwykła, cienka chińska podróba. I już to tak ładnie nie wygląda, jak wyglądało na zdjęciu. Albo czarne buty zrobię, żeby... Nie, to do siebie nie pasuje. Albo białe buty zrobię, żeby to do siebie pasowało. Nie, chyba zrobię krótsze po prostu. Krótsze zrobię, żeby to inne buty poszukam krótsze, żeby do siebie pasowały. To jest dla VIP-ów, więc nie. O, tutaj mamy jakieś buty nawet. Nie są nawet takie złe, tylko że dlaczego mi tutaj wystają nogi? MSP tutaj się chyba pomyliło. Bym zrobiła to takie. To zostawiła takie. O, coś w tym stylu. Tylko dlaczego mi tutaj to tak wystają nogi? Ja tak nie chcę, żeby mi wystawało. Tutaj mamy takie piegi. Jak je założę, to mi to wtedy zdejmie. Więc tego nie ruszam. I to już nie ma świątecznie. Więc wracamy. Zobaczmy tutaj włosy. Pierwsze.
Oj, chyba wolę poszukać gdzieś tutaj stopów. Ogólnie co roku, nie wiem, czy większość z Was wie, ale jest coś takiego, że co roku na święta dodają właśnie unikaty. I to jest dla mnie bardzo, nawet już nie jest, że jestem zdziwiona, po prostu one już tak zawsze będą na święta. One się prezentują właśnie tak. No i co mogę wam powiedzieć, że po prostu już to będzie. Przez tak długo jak będzie świąteczny motyw, to tak długo będzie właśnie w sklepie te unikaty. Pamiętam, jak te włosy kiedyś chyba były nawet cenne, ale nigdy ich nie miałem okazji, nie miałem wtedy okazji, żeby tego pakietu kupić. A teraz po prostu on jest normalnie w sklepie. <laughs> Sukienka też jest w sklepie, tylko jej nie mogę znaleźć, żeby wam pokazać. Jeszcze inne włosy były, ale bym chyba musiała szukać po całej stronie, żeby to tutaj było. Nawet drogiego luka nie mam zrobionego, więc nawet okej. No ta bluzka też jest co święta. Nie znajdę, kochani, wam tego, żeby pokazać, ale jak będziecie szukać tutaj w topce, to po prostu to znajdziecie. A już czułam, że mi popsuje luka. Już się bałam, że mi popsuje luka. Ale bym się teraz zdenerwowała. O, i te buty mogą zostać. Według mnie pasują. Ideolo. I tutaj kolczyki zrobimy białe. No nie mogę tego, kochani, znaleźć. No i teraz nie wiem, która kokardka. Bo jak założę tam, to tamta mi zniknie. Nie, po prostu misiu mi zniknie. O i też szukamy teraz misia. Gdzie on jest? O tutaj.
Włosy. Nadal nie mamy żadnych włosów do tego looka. Zastanawiałam się nad tym, ale czy one pasują? Powiedzmy, że na przykład pasują, ale dalej ten szalik mi coś nie odpowiada. Więc poszukam innego szalika. Może będą te inne świąteczne szaliki, co są co roku. I tutaj mamy taki szalik. Ale nawet bez szalika ten look nawet nie wygląda źle według mnie. Tylko że coś tutaj nam brakuje, tylko nie wiem, co tutaj dodać zbytnio. Aha, to jest dla VIP-ów, to nawet nie patrzę. Co my tutaj jeszcze mamy za szaliki? Mamy taki. I on chyba według mnie lepiej chyba pasuje do tego looka. Chociaż zaraz się przekonamy, jak zmieni kolory. Czy tak będzie idealnie pasować jak teraz? Nie. Tak. No, chyba możemy pozostać przy tym szaliku, ale jeszcze zobaczę, jakie inne są.
The bitch in your arms pull me under, but I will wait for you.
Ale chyba nic tutaj już innego świątecznego nie ma. Więc po prostu pozostaniemy na tym. Ten look według mnie jest taki skromny. Nie ma za dużo rzeczy. Ale nadal coś mi tutaj brakuje trochę. Ja zawsze lubię, jak czegoś dużo. No, widzę tutaj o to by chyba to się... I nawet tutaj taką kartkę jak zdejmę i te nauszniki tutaj nam pozostawiają. No nawet. Okej. I tego misia dalej mamy na głowie, więc chyba pozostaniemy na tym.
Mam nadzieję, że wam look się podoba. Bo ja sama nie wiem, co tutaj do niego bym chciała dodać. Kiedyś widziałam tutaj takie fajne włosy, ale czy ja je teraz znajdę? One chyba były w długich, bo one były też właśnie długie. I one są tylko na święta. Nie wiem, dlaczego MSP tak postanowiło, że one są tylko na święta. One są takie piękne, a jeszcze jak jest na nich śnieg, to już w ogóle. Tylko że ja nie mam VIP-a i ja z tym śniegiem nie będę mogła mieć ich. O właśnie o tych mówię. Że one są ładne, tylko że ja tego nie mam tego VIP-a, żeby kupić razem z tym śniegiem, żeby to do siebie pasowało, a bez śniegu to tak wygląda nie jest źle. Wybierzmy ten kolor. No nawet bez tego śniegu wygląda ładnie. Nie będę wpisywała kodu z gazetki, żeby mieć VIP-a, żeby tylko kupić włosy właśnie z tym śniegiem. No chyba tak będzie prezentować się luczek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Teraz się ładuje. Zapisuję looka dla was, żebyście mogli go chętnie zakupić. Jeszcze do niego dodam zaraz kabaretki, jeśli mam białe, żeby to do siebie pasowało, bo widzę, że kabaretki by tutaj chyba pasowały do siebie. I zobaczmy, co tutaj ciekawego nam zdejmę, zobaczyć, czy wszystko ma tak jak... O, tutaj bym musiała to zdjąć. Nie! Czekajcie. Zdejmę te rzeczy, żeby ładnie to wyglądało. O! Nawet bez tego szalika ładnie wygląda. Ale nie, dobra, niech to zostanie już z tym szalikiem. I tak już miałam rację, że tutaj jest przyczepione to do spodni. O nie, i teraz tego nie mogę zdjąć. O, zdjęłam. Okej. Czyli teraz szukamy białych kabaretek. Tutaj mam takie szare, więc nie za bardzo będą pasować. Gdzie są białe kabaretki? O, tutaj. O nie, i skarpetki mi zdjęło. To znaczy ja zdjęłam skarpetki i zapomniałam. Zapisała looka bez tych skarpetek. To dobrze, że teraz spojrzałam.
Nawet skromny zrobiłam ten żuczek. Zachęcam do polubienia i do zakupienia. Aha, jeszcze mi tutaj pika. Okej. I zapomniałam powiedzieć, że ten damski motyw oceniałam 7 na 10, bo niektóre rzeczy się powtarzają z rok temu i z poprzednich. Okej. Czyli tak już mamy. Gdzie jest to? Nie, to nie było to chyba. Fajnie wygląda, ale to nie jest to, co bym chciała. Gdzie to jest? O, tutaj mam to ciasto. Czy ktoś tutaj do mnie pisał z widzów albo coś? Nie. Może i nawet i dobrze. A co my tutaj jeszcze ciekawego mamy?
But gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye
Okej, kochani, to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jak się odcinek wam spodobał, to wiecie, co robić. I do następnego odcinka. Pa, pa!